Dzień dobry drodzy widzowie, albo dobry wieczór. Oczywiście pora, od której mnie puścicie, jest zależna tylko od was. Witam w długo już oczekiwanym, mam nadzieję, kolejnym podcaście. Tym razem porozmawiamy troszeczkę o tematach niezwiązanych z motoryzacją, ani z samochodami, ani z żadnymi takimi sytuacjami, które wokół nas się dzieją. Porozmawiamy o kanale, o teoretycznej przyszłości Kiełbasy 2 i naszej działalności z Kabanosem. No i jako bonus dorzucam fakt, że odpaliłem w końcu Forza Horizon 5 na nowej karcie graficznej. Nie jest to już wysłużony mój trzyletni ponad GTX 1650, który jest praktycznie w podstawowej, standardowej wersji z 4 GB wirtualnej pamięci graficznej. Tym razem jest to coś potężniejszego i warto było, ponieważ pierwszy raz mogę obserwować tak ślicznie wyglądającą grę, jaką jest Forza Horizon 5 na moim komputerze. I postaram się, aby ten materiał wideo również odwzorowywał to, co moje oczy właśnie, czym są cieszone moje gałki oczne i to, co się wylewa z mojego ekranu. Jeszcze przydałoby się tylko ogarnąć jakiś porządny monitor 4K, ale to wszystko w swoim czasie oczywiście. Nowa karta graficzna to Inno 3D GeForce RTX 4070 OC3 i muszę powiedzieć, że jest to jak na razie drugi tytuł, który na tej karcie testuję sobie i praktycznie wszystko jest na najwyższe poustawiane. Dałem zoptymalizować automatycznie. Zresztą przed każdym startem jakby gra od początku optymalizuje, no nie zawsze, ale optymalizuje ustawienia peceta optymalizuje ustawienia gry pod naszego peceta i bebechy, jakie się w nim znajdują, więc gra postanowiła zrobić to właśnie za mnie. Ustawiła wszystko na ekstremalne, ultra i tak dalej. Ja tylko dorzuciłem jeszcze od siebie dodatkową opcję. Zaraz wam powiem, jak to się konkretnie nazywa, bo byłem troszkę zaskoczony, że wstawili taką opcję. Ja dorzuciłem synchronizację pionową, żeby te klatki się odświeżały do porządku i dorzuciłem Nvidia DLAA, czyli sztuczna inteligencja bawi się trybem antyaliasingu, który poprawia jakość monitora. No niestety nie znam wszystkich definicji, ale to po prostu nieważne.
Więc to jest, potraktujcie ten gameplay jak taki luźny benchmark i test wydajności mojej nowej karty. Więc ten temat mamy już odhaczony jakby. I teraz przechodzimy do głównego dania, czyli do przyszłości związanej z kiełbasą i naszą działalnością. Jak doskonale wiecie, od niespełna już, a nawet chyba prawie 11 miesięcy nie działamy po prostu. Ogłosiliśmy w zeszłym roku, w ostatni dzień 2022 roku, 31 grudnia, oficjalne zakończenie działalności na Kiełbasie TV. No i jak to zwykle bywa, plany zupełnie inne są, a rzeczywistość bardzo często weryfikuje nasze możliwości, nasze chęci i czas oczywiście. No życie dorosłe się chuja, doskonale o tym wiecie. My z Kabanosem mamy już po 30 lat, Kabanosowi się urodziło dziecko. I niestety tutaj wiążą się pewne komplikacje związane z działaniem na Kiełbasie 2. Uwierzcie nam, że my pracujemy w pocie czoła, aby dostarczyć wam jak najlepszej jakości materiały, zróżnicowane przede wszystkim, żeby nie opierać się tylko i wyłącznie na już do bólu przerysowanych sąsiadach albo przeróbkach tylko i wyłącznie głosowych, bo chcemy dorzucić też coś od siebie związanego z twórczością na temat Kiełbasy TV, jakieś ciekawostki dorzucić z serii Pieronka. Nie będę wszystkiego spoilerował, ale jeżeli oficjalnie już wystartujemy, to zapewniam, że będziemy pracować w trybie co najmniej jeden film tygodniowo i chyba będziemy się tego trzymać przed weekendem, tak jak to było w projekcie 2KTV 2.0 i w projekcie 2KTV 2.2, czyli sprzed roku. No i obiecujemy wam, jest jedna seria na kanale, przy której pracuję nie tylko ja, nie tylko Kabanos, ale także inne osoby. Nie chcę wam zdradzać, ponieważ to jest niespodzianka. No i mi się jakieś kurwa gówno odpaliło.
There's the sign.
A, simi pałę, nie będę tam jechał.
You've reached danger. Let's see how far you can fly.
Jadę po swojemu, wal się.
Turn right.
Wyjeżdżam spoza strefy. Będzie to seria, która jeżeli pojawi się, zadebiutuje na naszym kanale, to uwierzcie nam, będzie to istny rozpierdziel mózgowy i spodoba wam się.
Turn around when it is safe to do so.
I to będzie po prostu nasz as z rękawa, którego tak pieczołowicie chowamy, nad którym ciągle pracujemy i bardzo dziękujemy dla was. Dziękujemy wam za cierpliwość i za wyrozumiałość.
Turn around when it is safe to do so.
Mamy już ogrom filmów, ale chcemy jeszcze więcej dorzucić do tej puli, żeby nie było tak, że robimy i nagle okaże się, że zabraknie nam materiału i na szybko będziemy dogrywać. Bez sensu jest coś takiego, dlatego ciągle w wolnej chwili, kiedy jesteśmy we dwójkę, po prostu wrzucamy materiały, tworzymy je i wrzucamy do folderu pod nazwą Kiełbasa 2, jakie to oczywiste.
Turn around when it is safe to do so.
I jak tylko już będziemy mieli odpowiednią minimalną liczbę i nastanie odpowiedni czas, wystartuje Kiełbasa 2. Na razie prosimy jeszcze o cierpliwość. No niestety, życie każdy wie jakie bywa, ciągle napotykamy masę problemów. I to nie związanych już z YouTube'em, bo YouTube to nam może naskoczyć, ponieważ jedyne nasze działania, które prowadzimy, są związane z Kiełbasą Play. A tak to cały czas dbamy o to, żeby pojawiały się jakieś materiały na Kiełbasę 2 i wrzucamy je do tego folderu, do tego wora, żeby było jak najwięcej ich praktycznie.
400 meters, turn right. Turn right.
No ale życie potrafi nas na wielu frontach doświadczać i możecie nam uwierzyć na słowo, bez wdawania się w szczegóły i w detale, że nie jest kolorowo na wielu frontach.
Turn around when it is safe to do so.
Nie ma co się rozdrabniać, nie ma co się użalać, bo nie po to miał być ten materiał. Ten materiał miał być krótki i treściwy. I chciałem wam powiedzieć właśnie, że ciągle będziemy starać się, żeby posuwać się choćby raz na tydzień o krok do przodu, o ten jeden materiał filmowy, żeby później przygotować uroczyste otwarcie, zapowiedzieć je z pierwszym tym filmem i zapoczątkować nowy etap w kiełbasie, w historii kiełbasy.
Turn around when it is safe to do so.
To już nie będzie Kiełbasa TV. Teraz musimy zagrać trochę na zasadach ogólnych, jakie panują na YouTubie.
Turn around when it is safe to do so.
No dlatego część naszej starej widowni prawdopodobnie się rozczaruje. I od razu mówię, uprzedzam, mówię z góry już teraz, że jeżeli przychodzicie po to, czego od zawsze od nas oczekiwaliście, jest to tylko jedna rzecz, to możecie się srogo rozczarować, dlatego proponuję otworzyć się też na inne formy materiałów, które będą się znajdowały na Kiełbasie 2.
Turn around when it is safe to do so. Turn around when it is safe to do so.
I jeżeli nie do końca wam się spodoba ten format, to oczywiście nikogo nie trzymamy i nie zmuszamy. To jest wasz dobrowolny wybór. Natomiast jeżeli to grono z was, które wyczekuje nas i zawsze wspiera, jeżeli wyczekujecie na to, to uwierzcie nam, będzie warto. No i w sumie to by było ode mnie tyle w tej kwestii. Dziękuję za uwagę. Dzięki, że dotrwaliście do końca tego materiału.
In 100 meters, turn sharp left.
Później zobaczę na montażu, ile dokładnie <laughs> wyniosła długość tego filmu.
Turn around when it is safe to do so.
A na razie polecam po prostu wyczekiwać, obserwować rozwój wydarzeń i cały czas śledzić nas na Kiełbasie Play, bo na Kiełbasie Play staramy się wrzucać tak średnio jeden film tygodniowo. Mamy jeszcze troszkę zapasu materiałów, więc po prostu wrzucamy jakieś tam kiełbasoplaye, gameplaye w miarę możliwości. Ostatnio całkiem, całkiem przyjemnie chyba przyjęła się kontynuacja Babki, czyli szalonego horroru, który został zrobiony na odpierdol na silniku Unity. I dzięki za każdą łapkę w górę, za każdą subskrypcję, obejrzenie, bla bla i tak dalej.
Turn around when it is safe to do so.
No, to kiełbasa z wami, z duchem twoim. Watch and wait. Do widzenia, albo dobranoc. Cześć!